Następnie poszedł do Kafarnaum, miasta w Galilei. Rzymska okupacja była widoczna wszędzie. Ludzie wypatrywali Mesjasza, który uwolni ich od jarzma ciemiężcy.
Pokój z tobą.
Witaj, mistrzu.
Mogę wsiąść do twojej łodzi, Szymonie?
A proszę.
On nie odpływa, prawda?
Przemów do nas! Przemów do nas!
Przemów do nas, Panie.
Pewnego razu dwóch ludzi poszło do świątyni, aby się modlić. Jeden z nich był faryzeuszem, a drugi celnikiem. Faryzeusz stanął blisko ołtarza i tak się modlił. Dzięki ci, Boże, że nie jestem zdziercą i oszustem, że nie cudzołożę jak inni ludzie. Dziękuję ci, że nie jestem taki jak ten celnik, który tam stoi. Ja poszczę dwa dni w tygodniu i uczciwie płacę podatki. A celnik, który stał daleko, nie śmiał nawet podnieść oczu do nieba. Bijąc się w piersi, mówił tak: Boże, zmiłuj się nade mną grzesznym. Mówię wam, to celnik, a nie faryzeusz pojednał się z Bogiem i odszedł w pokoju do domu. Ten, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto sam się poniży, będzie wywyższony. Weźcie łodzie i wypłyńcie na głęboką wodę. Zarzućcie sieci, bo stracicie resztę dnia.
Ach, mistrzu, łowiliśmy całą noc aż do świtu i nie złowiliśmy nic. Lecz skoro ty tak mówisz, zarzucimy sieci. Jakubie! Janie! Jakubie, Janie! Szybko, żeby sieć nie pękła!
Nie możemy, mamy pełne ręce roboty.
Wystarczy. <laughs> Wystarczy. <laughs>
Odejdź ode mnie, Panie. Grzeszny ze mnie człowiek.
Nie obawiaj się. Odtąd ludzi łowić będziesz.